Gdybym nie był żużlowcem, to zostałbym.
Pilotem?
Cecha charakteru, którą w sobie cenię, to?
Wytrwałość?
Gdzie widzi się pan za dziesięć lat?
Myślę, że cały czas w żużlu.
Czy ma pan jakiś rytuał przed zawodami?
Nie, nie mam żadnego rytuału.
Zawodnik, który jest dla mnie wzorem do naśladowania, to?
To może być Fernando Alonso, bo jest już jak na sportowca e, nie młody, a cały czas e, szarpie się mocno w tym, e, w tym świecie Formuły jeden.
Czy zdarzyło się panu usłyszeć jakieś nietypowe pytanie od kibica czy od dziennikarza i czy zapadło jakieś ono właśnie panu w pamięć?
Nie kojarzę naprawdę.
E, Poza sezonem, czy ma pan dietę, czy sobie pozwala?
Staram się trzymać. Trochę sobie bardziej pozwalam. Poza tym to jest inna dieta, bo jest więcej tych wszystkich elementów w tym okresie przygotowawczym, ale, ale pilnuję tematu.
Zainteresowałem się żużlem dzięki.
Dzięki mojemu tacie.
Jak udaje się panu łączyć tak ekstremalny sport ze spędzaniem czasu z bliskimi?
Wbrew pozorom da się to zrobić. Dużo podróżujemy, dużo wyjeżdżamy, ale przy dobrej logistyce, przy dobrym poukładaniu wszystkich tego typu spraw jak najbardziej jest czas i na życie prywatne, i na życie zawodowe.
Z jakim nastawieniem czeka pan na nowy sezon w Falubazie?
Z nastawieniem bardzo optymistycznym i z takim nastawieniem bardzo bojowym. Szykujemy się bardzo solidnie i mocno, więc no, co tu dużo mówić, będziemy chcieli naprawdę pojechać znakomity sezon.